Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać efekt spawanej blachy kortenowskiej na bazie dekoracji Klondike Corten. I uwaga, ten odcinek dzisiaj potraktujcie jako wstęp, ponieważ za tydzień zobaczycie tą masę na dużej powierzchni, w środku domu i na elewacji, ponieważ Klondike Corten jest przede wszystkim produktem elewacyjnym i sprawdza się świetnie na naszych polskich warunkach. Zapraszam. Na starcie trochę ogłoszeń parafialnych. Pamiętajcie, że wszystkie materiały, czy to ta masa, którą dzisiaj zobaczycie, Klondike Corten, czy wszystkie inne, które widzieliście na moim kanale, są również w mojej ofercie sprzedażowej. Także jeżeli coś Was interesuje, co zobaczyliście na moim kanale, to piszcie do mnie w komentarzach, w mailach. Mogę Wam zrobić bezpłatną wycenę i wysłać każdy materiał w każde miejsce w naszym pięknym kraju. E, oczywiście też zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i do wrzucania łapek w górę, jeżeli te odcinki się Wam podobają, bo wiem, że wielu z Was ogląda, a mało subskrybuje. A jakby nie było, te subskrypcje zawsze pomagają mi w rozwoju tego kanału. Także zapraszam Was do tego serdecznie. A zaraz przejdziemy sobie do dekoracji, którą dzisiaj wykonamy. A wykonam w zasadzie dwie próbki na bazie masy Klondike Corten. I tutaj pierwsza próbka to będzie coś klasycznego, co producent zaleca, żeby tak to wykonywać. Natomiast druga próbka to będzie troszeczkę taka moja wariacja e, związana z blachą kortenowską, no bo jak może jest blacha kortenowska, no to można ją i spawać. Także pokażę Wam dzisiaj, jak wykonam przy okazji tego, tej dekoracji takiej imitacji jakby spawania, co tam dołożę, jak to zrobię. To wszystko zobaczycie zaraz w tej części praktycznej, a na końcu zobaczycie te dwie próbki, jak już są wykonane finalnie. E, tak jak powiedziałem, to e, tą masę pokażę, pokażę Wam za tydzień na dużej powierzchni, ponieważ Corten, Klondike Corten jest produktem elewacyjnym i można go stosować spokojnie w naszych warunkach. Naprawdę sprzedałem już tej masy sporo na elewację i wszystko fajnie, ciekawie wygląda. Także zaraz e, zapraszam na część praktyczną, no i dowiecie się wszystkiego. W katalogu może nie ma jakiejś porażającej ilości kolorów do wyboru, ale coś tam dla siebie znajdziecie. Poza tym mamy instrukcję, jak masę nakładać oraz gdzie ją zastosować. Rozpoczynamy od położenia podkładu. Podkład może się nieco różnić w zależności od wybranego koloru. Nakładamy go wałeczkiem takimi nieregularnymi ruchami, tak aby pokryć całą powierzchnię ściany lub jak w tym przypadku próbki.
Po wyschnięciu podkładu nakładamy masę. I tutaj, jak widzieliście, masa początkowo ma taki kolor jakby jasno-piaskowy, no ale uwierzcie mi, ona bardzo szybko się zmienia. I pierwszą warstwę, można powiedzieć, nakładamy takimi jakby pionowymi bądź poziomymi ruchami pędzlem. Ta pierwsza warstwa jest powiedzmy taką warstwą wstępną, ponieważ zaraz na to nałożymy kolejną warstwę, praktycznie w odstępie piętnastu minut. No i ten cały efekt można wykonać w zasadzie w dwa dni, bo najpierw nakładamy podkład, a później właśnie kolorową masę. Jak widzieliście, po piętnastu minutach już jest całkowita zmiana. Teraz znowu z kolei bierzemy już masę na pacę i też takimi ruchami pionowymi, poziomymi, no zależy jak nakładacie na ścianie, wykonujemy i przykrywamy już całą powierzchnię za pomocą packi. Po nałożeniu masy należy jeszcze ją suchą packą przeciągnąć raz w jedną, raz w drugą stronę, tak żeby ułożył nam się ciekawy wzór. Po paru minutach masa już nabiera takiego bardziej kortenowego kształtu. A tak masa już prezentuje się po całkowitym wyschnięciu. Widzimy już naturalny kolor, właśnie taki rudo-rdzawy efekt blachy kortenowskiej. Tak wygląda klasyczna forma Klondike'a Cortena. Widzieliście, jak ten produkt po rozjaśnieniu fajnie zaczyna, może nie rdzewieć, tylko kortenować. Dlatego też ten efekt taki został osiągnięty. Ale oczywiście to nie koniec, ponieważ za chwilę przejdziemy sobie do tego efektu, mojego efektu, czyli takiego, takiej blachy spawanej. Także to, co teraz zobaczyliście, to jest klasyk, jak zaleca producent, a za chwilę zobaczycie moją wersję, e, trochę udoskonaloną. Pierwsza zasadnicza różnica jest taka, że korten nałożę na tynk betonowy, ale wcześniej stworzę taki efekt takiego jakby niedbałego spawania za pomocą kleju do sztukaterii Adefix marki N M C. Klej jest czarny, co jest fajne, ponieważ podkład też jest praktycznie czarny. Widzimy, że nałożyłem sobie klej, a teraz go trochę taką szpatułką rozcieram, żeby to tak bardziej wyglądało właśnie jakby niedbałe spawanie.
Teraz, jak w przypadku poprzedniej próbki, nakładam wałeczkiem podkład. Podkład dość intensywnie wcieram, tak żeby on się tam znalazł w tych wszystkich porowatościach. Jak poprzednio, czas schnięcia podkładu to jest gdzieś około sześciu godzin. I teraz takie małe czary mary. Biorę sobie masę Marco Polo Aluminium, delikatnie pędzelkiem jakby tepuję właśnie te klejowe spawanie, tak żeby to się delikatnie srebrzyło i żeby to wyglądało właśnie tak, jak to by było rzeczywiście spawane. <laughs> Rozpoczynam nakładanie masy Klondike Corten. I tutaj najpierw pędzelkiem wtepowuję to w te spawanie, a później na całości tego tynku betonowego nałożę masę za pomocą pacy. I tu pomijam ten element nakładania pędzlem, jak w przypadku pierwszej próbki, ponieważ chcę, żeby ten efekt był nieco bardziej nieregularny. Ale tak samo jak w przypadku pierwszej próbki, też nałożę jedynie jedną warstwę. A tak wygląda moja wersja tego kortena wykonana na tynku betonowym, właśnie z spawaniem. Zaraz to zobaczycie z bliska, myślę, że to będzie dla Was tutaj bardziej ciekawe, jak zobaczycie te porowatości betonu, jak się ten tynk na tym, na tym betonie rozkłada. To będzie finałowe wejście, także ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Oczywiście zapraszam Was na tydzień, za tydzień na odcinek, gdzie będę to prezentował na dużej powierzchni. Jak już wspominałem, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do wrzucenia łapek w górę, jeżeli odcinek się Wam podobał i oczywiście wszystkie produkty, które zobaczyliście łącznie z tym Klondike'em Cortenem, mogę Wam zaoferować. Także piszcie, nie krępujcie się, mogę Wam zrobić bezpłatną wycenę. Jeżeli wszystko będzie ok, super, jeżeli nie, no to nic się nie dzieje. Fajnie jest mi z Wami trochę powspółpracować. Także na dziś to tyle, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć!